Jesteśmy ciałem Chrystusa, które modli się razem. Każdego dnia otrzymujemy wiadomości od ludzi, którzy piszą: to wideo zmieniło moje życie. Nie dlatego, że nasze słowa są wyjątkowe, ale dlatego, że Duch Święty używa ich, by dotknąć serc. Ty, który słuchasz teraz, jesteś częścią tego cudu. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. Wiem, że może czujesz się niewart, niewystarczająco święty, by nazywać się członkiem duchowej wspólnoty. Ale Kolbe nauczył nas, że świętość to nie doskonałość, to szczerość. To przyjście do Boga takim, jakim jesteś i pozwolenie Mu cię przemienić. Każdy, kto tutaj przychodzi z otwartym sercem, jest już święty w drodze. Jeśli doświadczyłeś pokoju podczas tej modlitwy, jeśli twoje serce stało się cichsze, jeśli poczułeś, że Bóg jest blisko, napisz to. Napisz dla siebie, by zapamiętać ten moment. Napisz dla innych, by dać im nadzieję. Napisz, bo twoje słowa mogą być światłem dla kogoś, kto dziś błądzi w ciemności. Ta wspólnota to nie tylko kanał w internecie. To żywe sanktuarium, gdzie każde serce modli się za drugie, gdzie każda łza jest widziana, każda prośba usłyszana, każda radość podzielona. Bądź częścią tego światła. Niech twoje serce stanie się płomieniem, który rozświetla ciemność świata. Lęk jest głośny, krzyczy w środku nocy, gdy nie możesz zasnąć, wrzeszczy w twoich myślach, gdy próbujesz się modlić. Mówi ci, że nie dasz rady, że jesteś sam, że Bóg zapomniał o tobie.